Zaimek osobowy. Zaimek osobowy mianownik. Ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, one. Zaimek osobowy narzędnik. Mną, tobą, nim, nią, nim, nami, wami, nimi, nimi. Mną, tobą, nim, nią, nim, nami, wami, nimi, nimi. Zaimek osobowy narzędnik kiedy? Ze, z. Chcesz iść ze mną na kawę? Ania idzie ze mną na koncert. Idę z tobą do kina. Chcę z tobą porozmawiać. Jestem z Adamem w restauracji. Jestem z nim w restauracji. Oglądam z Michałem film. Oglądam z nim film. Idę z siostrą do sklepu. Idę z nią do sklepu. Rozmawiam z Karoliną przez telefon. Rozmawiam z nią przez telefon. Mama idzie z dzieckiem do lekarza. Mama idzie z nim do lekarza. Jesteśmy głodni. Idziecie z nami na pizzę?
Pies bawi się z nami w parku. Dyrektor chce z wami porozmawiać. Jedziemy z wami na wakacje. Chodzę z Tomkiem i Marcinem na treningi. Chodzę z nimi na treningi. Pracuję z Anią i Kasią w jednej firmie. Pracuję z nimi w jednej firmie. Czasownik plus się. Interesuję się Tomkiem. Interesuję się nim. Interesuję się tenisem. Interesuję się nim od dawna. Interesuję się Anią. Interesuję się nią, bo jest ładna i mądra. Interesuję się muzyką klasyczną. Interesuję się nią od dwóch lat. Stresuję się trudnym egzaminem. Stresuję się nim. Stresuję się tą operacją. Stresuję się nią. Mama martwi się chorobą dziecka. Mama martwi się nią bardzo. Adam zaraził się kowidem. Adam zaraził się nim w szkole. Zaraziłem się grypą. Zaraziłem się nią w pracy. Opiekuję się moim psem. Opiekuję się nim. Opiekuję się moją babcią. Opiekuję się nią. Opiekuję się bezdomnymi kotami. Opiekuję się nimi. Czym? Dlaczego piszesz moim długopisem? Dlaczego nim piszesz? Myjesz włosy nowym szamponem. Myjesz nim włosy. Dlaczego jesz spaghetti łyżką? Dlaczego nią jesz? Ta woda jest brudna. Dlaczego myjesz nią podłogę?
Nad. Mieszkam nad Tomkiem. Mieszkam nad nim. Między. Stoję między Tomkiem i Adamem. Stoję między nimi. Przed. Jestem ostatni w kolejce, a ty gdzie jesteś? Jestem przed tobą. Stoję przed sklepem. Stoję przed nim.